OMG, muszę Wam pokazać, co jest dzisiaj w Fit Kalorie. Wszystko, co kocham, moje ulubione. Na śniadanie mam pastę z tuńczyka z jajkiem. Kocham. Na kolację makaron z ciecierzycy z pesto. Obłędny on jest. Na lunch mam burgery z dorsza w sosie koperkowym. Boże, sos koperkowy to w ogóle mój smak dzieciństwa. I kapusta. No a na przekąskę jest jogurt cynamonowy z ananasem. Amarantusem. Boże, co ja gadam. I sok pomarańczowy z siemię lnianym. To jest piękne źródło żelaza. No a to jest dieta Sandry Kubickiej na PCOS i insulinooporność. Catering przy dziecku wzniesie Was na inny poziom, naprawdę. <laughs> Ja kocham gotować, ale nie mam w tygodniu czasu, gdy tata ogarnia miliony rzeczy. W weekendy staramy się sobie coś ugotować, a tak w tygodniu. Teraz on dzisiaj jest tak wymagający, tak atencji potrzebuje, że ja nie wiem, czy ja bym cokolwiek dzisiaj zrobiła. Więc tak, synku, dobrze, że catering jest, żeby mamę nakarmić. Mama jest chodzącą lodówką dla ciebie, a kto mamę nakarmi?